A pamięta pan, jak były wybory w Warszawie w dwa tysiące osiemnastym roku, ta słynna kampania samorządowa między Rafałem Trzaskowskim a Patrykiem Jakim? Tam Patryk Jaki, okazało się, objawił się jako wierny kibic Legii Warszawa, mimo że z Warszawy nie był. Taka postawa na przykład jest dla pana wiarygodna, to jest okej, że można tak przyjechać skądś, kibicować komuś i objawić to w kampanii.
Wie pan co, ja się zawsze, ja się zawsze uśmiecham, bo e, wielu polityków o sporcie sobie przypomina w toku kampanii wyborczej. Będę ekumeniczny, nie będę przypominał nazwiska jednego z polityków, który trafił na widownię jednego ze stadionów i nie za bardzo wiedział, na jakim stadionie jest. To są wszystko humorystyczne sytuacje. Warto, żeby być w tym autentycznym. No jeżeli ktoś nie kibicuje sportowi, to niech nie mówi, że nie, że kibicuje. Karol Nawrocki jest tym autentyczny, kocha boks, jego wieloletnim znajomym jest Patryk Masiak, skazany za porwanie człowieka i nie ma z tym problemu, robi sobie z nim zdjęcia, wrzuca na Facebooka i jego autentyczności, jemu autentyczności nie mogę zaprzeczyć.
To jak od tego, jak od tego zaczęliśmy, bo to...
Z Patrykiem Masiakiem się za chwilę spotykam w sądzie, dlatego tak mi się przypomniało.
Właśnie chciałem o to na koniec zapytać, panie senatorze, szczerze mówiąc, na koniec naszej rozmowy, ale skoro od tego sportu zaczęliśmy i skoro wspomniał pan Karola Nawrockiego, chciałem zapytać o tę konwencję, ale wspomniał pan kolegę pana Nawrockiego, tak zwanego Wielkiego Bu. Pan się z nim sądzi? Miał pan proces? Jak to teraz wygląda?
Pan Patryk Masiak przegrał pierwszą część batalii sądowej ze mną, bo pierw złożył wniosek o zabezpieczenie, żebym nic nie mówił na jego temat i jego wieloletniej znajomości z Karolem Nawrockim. Skądinąd jestem zaskoczony, bo Patryk Masiak był dumny z tego, sam wielokrotnie opowiadał, udzielał wywiadów także o swojej kryminalnej przeszłości.
Pan bardzo nagłośnił jego postać, że tak powiem.
Bym powiedział w takim celu, że przecież Polki i Polacy muszą wiedzieć, z kim się koleguje kandydat na prezydenta. I bym powiedział, kogo zaprasza do swojego gabinetu, bo jak go zapraszał do gabinetu prezesa I P N u, to pewno i do Pałacu Prezydenckiego też by go zapraszał, gdyby wybory wygrał. Tym się kierowałem, bo oczywiście niechęcią promocji osoby pana Patryka Masiaka. Nie, tą pierwszą batalię przegrał, ale teraz druga część, bo pan Patryk Masiak uznał, że moje wypowiedzi faktograficzne, przypominające pewne wydarzenia z jego kryminalnej przeszłości, wycenił, że czuje się w jakiś tam sposób zniesławiony i chce zadośćuczynienia pięćdziesięciu tysięcy złotych ode mnie i oczywiście dalej zakazu wypowiadania się na jego temat i na temat jego znajomości z Karolem Nawrockim. Zobaczymy, bo to już wkrótce, chyba za trzy tygodnie jest ta rozprawa sądowa, z tego co pamiętam, już ta druga, druga część tej batalii sądowej.
Będzie pan gotów zapłacić tak dużą kwotę, jeśli faktycznie no, to on się okaże wygrany, a nie pan?
Panie redaktorze, przepraszam, że się uśmiecham, no ale za co? Powiem tak kolokwialnie i po ludzku. Jeżeli ktoś udziela wywiadów i sam opowiada o tym, bym powiedział, że no był na drodze przestępstwa, no skądinąd mówi i tego mu nie ujmuję, że Teraz chce z tej drogi zejść, że bym powiedział, między innymi z Karolem Nawrockim spotykał się, z tego co pamiętam, w sprawach związanych ze spotkaniami z więźniami i przekonywania ich, że warto wejść na drogę resocjalizacji. To dlaczego, jeżeli Wielki Bu sam o tym opowiada, no to nie mogą opowiadać inni. Gdzieś tutaj przyznaję, że nie ma w tym logiki, ale od e, oceny sytuacji jest niezawisły sędzia. Jestem tylko ciekaw, czy Wielki Bu się pojawi, bo on ostatnio jest w Dubaju, stamtąd udzielał ciekawych wywiadów. Nie w formule tak jak pan redaktor ze mną, bo w tym wywiadzie Wielki Bu był dziennikarzem, pytał sam siebie i sobie odpowiadał. Zachęcam, bo to jest ciekawy materiał do obejrzenia na chyba YouTubie.
A propos ciekawych materiałów, pamięta pan przecież, senator, ten taki duży tak zwany raport o Karolu Nawrockim, jego znajomościach. Później były różne sprawy, na przykład opisywane przez Gazetę Wyborczą dotyczącą jego apartamentów i to były sprawy, które wydawać by się mogło były mocno niewygodne dla, dla Karola Nawrockiego. Tymczasem chyba okazało się, że niezbyt zaszkodziło mu to w kampanii, że dzisiaj Karol Nawrocki jest niekwestionowanym kandydatem Prawa i Sprawiedliwości. To poparcie mu nie spadło, owszem, nie rośnie, tak jak chyba chciałby sam kandydat, ale to w niego nie uderzyło.
Panie doktorze, nie zaszkodziło mu w oczach prezesa, no bo to jest oczywiście kandydat Prawa i Sprawiedliwości, on może, może nazywać się obywatelski, może się na, nazywać w inny sposób, ale oczywiście to PiS finansuje mu kampanię, ale co najmniej mu nie pomogło w oczach obywateli, no bo tak na logikę, jak przeciętny Kowalski słucha i słyszy, że wielopoziomowy apartament, którego cena w cenniku w internecie to było powyżej tysiąca złotych, pan Karol Nawrocki ponad dwieście nocy korzysta z tego apartamentu, bo jak sam mówi, po nocy uprawia aktywną politykę międzynarodową, tu go cytuję. Mieszkanie, gdzie jak sam znowu mówi, ma kochającą żonę, ma w odległości kilku kilometrów od muzeum, no to, to jest dziwne wytłumaczenie. Ja byłem prezesem Najwyższej Izby Kontroli, w siedzibie N I K u też był apartament i w życiu bym nie wpadł na to, że nie płacąc mógłbym z niego korzystać. Miałem mieszkanie na mieście, za które normalnie, normalnie płaciłem. Mieszkanie służbowe, ale bym powiedział, ja płaciłem za jego wynajęcie plus opłaty. Karol Nawrocki za nic nie płacił, no a tłumaczył się w taki sposób, w jaki zacytowałem. I znowu ktoś powie, że taka jest złośliwość z mojej strony, przypominanie tych faktów. No jaka złośliwość? Przecież Polki i Polacy mają kandydata na prezydenta i muszą oceniać, czy to, co on mówi, jest wiarygodne, czy nie. Był dyrektorem Muzeum drugiej wojny Światowej, poleciał do Nowej Zelandii i Australii. No to każdy sobie zerknie do podręcznika historii i wie, że w Australii i Nowej Zelandii nie toczyły się żadne walki, nie ma tam miejsc przełamania frontu, nie ma, bym powiedział, pomników upamiętniających polski żołnierski czyn. Więc co to była? To była wycieczka za publiczne pieniądze w dużej części. My o tym musimy mówić, bo to jest podejście do pieniędzy podatników, a prezydent ma naprawdę sporo możliwości, żeby te pieniądze wydawać mądrze lub głupio i idiotycznie.
Mhm. A był pan pod wrażeniem, nie wiem jak pan ocenia, ale bo nawet niektórzy krytycy Karola Nawrockiego byli pod wrażeniem tego ostatniego wydarzenia z jego udziałem, tej konferencji programowej. Też wiem, że jak pisaliśmy dzisiaj posiedzenie klubu parlamentarnego PiSu z Karolem Nawrockim, chodzi o to, że PiS już tutaj jawnie stoi za, za nim, nazywa go kandydatem swojej partii. Jarosław Kaczyński e, też się podpisał pod tym, że Karol Nawrocki jest niekwestionowanym kandydatem PiSu.
A to poruszył pan w jednym pytaniu dwa bardzo kluczowe wątki. Tak, widzę progres. No, przypomnijmy sobie tą konferencję inaugurującą jego kampanię siedziby Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Krakowie, gdzie musiał z kartki przeczytać, że kocha żonę. No, to była kompromitacja i katastrofa.
To było duże pierwsze takie wystąpienie Karola Nawrockiego.
No tak, ale wie pan co, no chyba jakby ktoś pana zapytał, czy kocha pan żonę lub partnerkę, to nie musi pan zerkać do kartki, żeby się, żeby przekonać.
No chociaż wie pan, jakbym tak przed działaczami, politykami, zacnymi postaciami stanął, to nie wiem jakby to było.
Wie pan co, nie wchodźmy w to, bo żona, bo żona Nawrockiego się obrazi, ale druga rzecz ważniejsza.
Nie chcę bronić Karola Nawrockiego, ale... Ale...
Mhm. Jaki ma problem Prawo i Sprawiedliwość i jednocześnie brak absolutnego pola manewru w, w tej sprawie? Ten problem polega na tym, że Karol Nawrocki nie dowozi. Nie dowozi nawet w tym sensie, że nie ma nawet poparcia, które byłyby adekwatne do poparcia dla PiSu. Pomysł z tym nazywaniem go kandydatem obywatelskim, my się możemy śmiać, bo wiemy, że to był kandydat PiSu, ale po co był ten pomysł? Po to, żeby rozszerzać jego poparcie. Co się okazuje? On nie ma nawet poparcia partii, która go wystawiła. Ale druga rzecz mhm. najważniejsza. Mnie często pytano, czy jak ta kampania no, nie dochodzi w wielu momentach. Ja już pomijam inne humorystyczne okoliczności, że polityk, który w trzecią rocznicę agresji Rosji na Ukrainę wpada na pomysł, żeby zawiesić filmik, w którym wizytuje masarnię i z lubością je pęto kiełbasy, dla mnie jest mało poważny, ale to każdy ma prawo do indywidualnej oceny. Ale Jarosław Kaczyński nie ma wyboru tak naprawdę, bo on się nie kierował tym, czy wygra wybory, czy przegra prezydenckie. Oczywiście wolałby wygrać, ale on się kieruje tym, żeby nikt mu nie wyrósł wewnątrz Prawa i Sprawiedliwości. Karol Nawrocki nie jest członkiem PiSu, jest prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Moim zdaniem narusza ustawę. Jak ja chciałem kandydować na senatora, a było to raptem dziesięć dni przed zakończeniem mojej kadencji, to co zrobiłem, to zanim w ogóle ogłosiłem, że będę chciał zbierać podpisy, żeby się zarejestrować, to złożyłem rezygnację z pełnionej funkcji na ręce prezes, na ręce marszałek Sejmu Elżbiety Witek. Bym powiedział, Karol Nawrocki tego nie, nie robi. Ale prezes Kaczyński nie ma go jak wymienić, bo wymienić musiałby go na kogoś z Prawa i Sprawiedliwości, na przykład Przemysława Czarnka, czyli wspierałby już kogoś w partii, z którym już by sobie tak łatwo nie poradził, bo nawet jak ktoś przegrywa wybory prezydenckie, to uzyskuje w drugiej turze w Polsce około tam dziesięć milionów głosów. I mimo że dzisiaj PiS zaczyna się drapać po głowie, co oznacza wzrost poparcia dla Sławomira Mentzena i czy nie ma jakiejś obawy tak zwanej mijanki, mówiąc wprost, czy Nawrockiego dowiezie do tego, żeby wszedł do drugiej tury, nie ma pola manewru, bo te warunki brzegowe, najważniejsze elementy tej decyzji Jarosława Kaczyńskiego się nie zmieniły. On nie chce poprzeć nikogo w PiSie, musiał wziąć kandydata spoza PiSu.
Politycy Prawa i Sprawiedliwości tłumaczą to tak, że wszystko rozstrzygnie się tak naprawdę w drugiej turze. I to w drugiej turze Karol Nawrocki, mimo że przegra z Rafałem Trzaskowskim, najprawdopodobniej oczywiście w, w turze pierwszej, to on ma skąd czerpać poparcie. To znaczy Sławomir Mentzen, to jego dwadzieścia, osiemnaście procent poparcia dzisiaj, to jest taki naturalny rezerwuar głosów dla Karola Nawrockiego. A Rafał Trzaskowski, mimo że osiąga świetne wyniki dzisiaj w pierwszej turze, w drugiej turze też wiele wskazuje na to, że ma największe szanse, żeby wygrać, nie masz skąd czerpać, bo tak, Szymon Hołownia ma słaby wynik, kandydaci Lewicy, których też jest kilku, mają słabe wyniki, a Karol Nawrocki, mimo że przegra prawdopodobnie w pierwszej turze, no ma skąd brać te głosy w drugiej turze.
A czy to odrobinę polemiki. Czy wynik Szymona Hołowni, który w różnych sondażach ma tam od siedmiu do dziesięciu procent, jest słaby?
No, w sondażu Ogólnopolskiej Grupy Badawczej ma, zdaje się, około cztery procent.
A to był jeden taki sondaż. Z tego co pamiętam, też oczywiście możemy zerknąć, bo te, tych sondaży jest tyle, że te dane trzeba na bieżąco aktualizować, ale ja wcale nie uważam, że to jest jakiś fatalny wynik. Przypominam, że kandydaci, bym powiedział, taki tych ugrupowań niegłównych zawsze mają problem z wynikami w wyborach prezydenckich. Inna sytuacja jest zawsze tego kandydata, któremu udaje się wytworzyć wśród wyborców przekonanie, że on jest tą alternatywą, inną jakością. Mhm. Ale dzisiaj ten wiatr polityczny zebrał Sławomir Mentzen. Więc ja uważam, że wbrew pozorom wynik Szymona Hołowni wcale nie jest taki zły. My też bardzo zwracamy uwagę,
Mentzen go wyprzedza o kilka długości, a marszałek Sejmu jest właśnie drugą osobą w państwie.
ale ja nie twierdzę, że on jest dobry. Ja tylko twierdzę, że tam nie ma, że tam nie ma katastrofy. Ale ja oczywiście przede wszystkim liczę na to, że wszyscy kandydaci tak zwanych środowisk demokratycznych, którzy nie wejdą do drugiej tury, ci, którzy stanowią dzisiaj zaplecze parlamentarne rządu, oczywiście udzielą poparcia udzielą poparcia Rafałowi Trzaskowskiemu. Widzę, że pan ma najnowsze wyniki, więc możemy zerknąć, czy ta ten, tendencja...
Nie wiem, czy to są najnowsze wyniki, ale to są wyniki dotyczące sporu pokoleniowego, jak, jak określił to Łukasz, Łukasz Pawłowski, prezes Ogólnopolskiej Grupy Badawczej, właśnie napisał o tym na, na portalu X, że to nie są normalne wybory polityczne, to spór pokoleniowy.
O, ciekawa rzecz, tak.
I napisał, że jeszcze nigdy nie było takiej przepaści pomiędzy najmłodszymi i najstarszymi wyborcami w Polsce. I to są bardzo ciekawe wyniki tego badania, bo okazuje się, że w grupie wyborców osiemnaście dwadzieścia dziewięć, tu chodzi o wiek oczywiście, prawie pięćdziesiąt sześć procent głosuje na, czy chce zagłosować na Sławomira Mentzena, a w grupie trzydzieści trzydzieści dziewięć na prawie pięćdziesiąt procent. Sławomira Mentzena, czyli to są te najmłodsze pokolenia, no, które tak naprawdę, o których losie dzisiaj będą decydować wyborcy. Jak pan to oceni?
Znaczy, ja nie jestem człowiekiem, który klasyfikuje wyborców z uwagi na wiek. Ani in plus, ani in minus. Każdy z nas, każdy polski obywatel ma taki sam głos i jego waga jest istotna. Co nie znaczy, że to nie są ważne badania. Tak, trzeba wyciągnąć z tego wnioski, trzeba to szczegółowo przeanalizować. To jest jednoznaczny też sygnał, że w tym momencie oczywiście to, co mówi Sławomir Mentzen, najlepiej trafia do młodego pokolenia. Z naszego punktu widzenia, no bo nie ukrywam, że oczywiście wspieram w kampanii Rafała Trzaskowskiego. Ostatnio byłem w trzech miejscowościach w ramach trasy samorządy, samorządy naprzód. My musimy to poważnie analizować i jeszcze wykorzystać ten czas, który jest przed nami, te niecałe trzy miesiące do pierwszej tury, żeby przedstawić takie propozycje programowe i tak pokazać Rafała Trzaskowskiego, który uważam, że jest ciekawym, fajnym politykiem z ogromnym doświadczeniem, z bardzo fajnym dorobkiem politycznym, żeby starać się trafić do jak największej grupy tych młodych wyborców.
Mhm. No właśnie mam wrażenie, że analiz dotyczących właśnie tego badania, tego sporu pokoleniowego jest, jest zbyt mało, ale pana to niepokoi ten wynik, na przykład Sławomira Mentzena, ten wiatr z prawej strony wiejący, no właśnie wiejący w żagle tak naprawdę Konfederacji, jej liderowi. Czy pan to rozumie?
Znaczy ja, nie, ja mam rozumieć nie sam wynik, tylko to, co do niego doprowadziło i wyciągać wnioski. No, wniosek jest taki. Dzisiaj Sławomir Mentzen w tej grupie wiekowej najlepiej, najskuteczniej potrafi, potrafi prezentować swój program. I oczywistą rzeczą jest, że to, co w takiej sytuacji musi robić konkurencja polityczna, to to przeanalizować i, i także dostosować to, co sama mówi i jak mówi, bo często to jest także istotne do tej grupy pokoleniowej. No też oczywiście kierując jakieś słowa do tej, do tej grupy, zwracam uwagę, że prezydent swoimi decyzjami generalnie wzmacnia państwo, służy jego interesom. I przecież Rafał Trzaskowski ze swoimi doświadczeniami jako poseł, europoseł, dwukrotnie minister, prezydent miasta stołecznego Warszawy, który nawet teraz pokazał, że jest politykiem jednym z nielicznych, który potrafi rozmawiać na przykład w Stanach Zjednoczonych z bardzo bliskimi osobami z jednej strony Donalda Trumpa, a drugi, z drugiej strony z politykami demokratycznymi, pokazuje, że jest tą osobą, która w mojej ocenie najlepiej może wykonywać funkcję prezydenta. Prezydent w Polsce nie jest rządem. To nie on obniża na przykład podatki, ale prezydent jest tą osobą, która w sposób szczególny reprezentuje Polskę na arenie międzynarodowej. Ja nie mam żadnych wątpliwości, że ze wszystkich kandydatów, którzy są w tej stawce, Rafał Trzaskowski to, co jest przypisane jako kompetencje i w Konstytucji, i w ustawach prezydentowi, będzie ma przynajmniej na wejściu, w sensie doświadczeń, wykształcenia, znajomości biegłej, kilku języków obcych, że może najlepiej wykonywać swoją pracę.
To ja może w tym kontekście zacytuję sondaż pracowni Opinia dwadzieścia cztery. To jest też pracownia, która wykonywała sondaże, czy wykonuje sondaże dla, dla Koalicji Obywatelskiej i wedle tego badania zleconego na, na rzecz Radia Z wynika, że w sytuacjach kryzysowych lepiej poradziłby sobie w oczach Polaków jako prezydent Radosław Sikorki, Sikorski, a nie Rafał Trzaskowski, że jak wynika z sondażu w przypadku ataku Rosji na Polskę, nie daj Boże, że, że to się stanie, dwadzieścia pięć procent ankietowanych wolałoby, by prezydentem był Sikorski e, niż Rafał Trzaskowski, który otrzymuje czternaście procent. E, Są też inne aspekty tego badania. W każdym tym aspekcie lepiej wypada Sikorski.
No ale to przeszliśmy do istoty. My podjęliśmy decyzję i to nie była decyzja Jarosława Kaczyńskiego, jak w przypadku Karola Nawrockiego, tylko były prawybory.
Tak, to były prawybory. Mhm.
Podjęli tą decyzję wszyscy członkowie i to nawet szerzej. Nie tylko Platformy Obywatelskiej, a Koalicji Obywatelskiej, czyli doprosiliśmy do podjęcia tej decyzji naszych partnerów w ramach Koalicji Obywatelskiej. Ta decyzja została podjęta. A co ten sondaż mówi? Tak, obywatele słusznie zauważają, że w sytuacji zagrożenia, tak, Polska jest w sytuacji zagrożenia. To, co się staje, dzieje na naszych oczach, bo ta historia dzieje się na naszych oczach, w relacji na przykład Stany Zjednoczone Rosja, Stany Zjednoczone Ukraina, to jest de facto zmiana dotychczasowego porządku. Za chwilę oczywiście możemy też to w paru zdaniach rozwinąć.
Mhm.
I w takiej sytuacji klasa polityczna na tych najwyższych poziomach władzy powinna być zjednoczona. Który z kandydatów na prezydenta będzie najlepiej współpracował z rządem? Który z kandydatów na prezydenta będzie najlepiej współpracował czy to z premierem, czy z ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim?
No, Radosław Sikorski jest świetnie dzisiaj oceniany przez respondentów.
Rafał Trzaskowski.
On ma chyba najlepsze wyniki spośród wszystkich ministrów. I tak się zastanawiam, bo jednak te prawybory w Koalicji Obywatelskiej były w nieco innym momencie e, przeprowadzane, mimo że no, Zdawaliśmy sobie sprawę ze trudnej sytuacji geopolitycznej, ale tak zastanawiam się, jaki byłby ich wynik dzisiaj, biorąc pod uwagę to, co już wiemy na temat Donalda Trumpa i jego stosunku i do Rosji, i do Ukrainy. Czy Radosław Sikorski w takich wy, wy, warunkach nie wygrałby tych wyborów? Wiem, że to gdybanie, ale to jest zagadnienie ciekawe.
Panie redaktorze, w takich warunkach, które są, te wybory, i mówię to z pełnym przekonaniem, wygra Rafał Trzaskowski. Chociaż słusznie pan zauważył, że na naszych oczach no, historia się zadziała. Każdy z nas, mhm. ja jestem z tego pokolenia, które do polityki no, wchodziło pod koniec lat osiemdziesiątych, działając w takiej organizacji jak Federacja Młodzieży Walczącej, która tam, bym powiedział, kontestowała smutną rzeczywistość P R L u, ale my od początku lat dziewięćdziesiątych przyzwyczailiśmy się do formuły nienaruszalności granic, samostanowienia narodów. A czy jak upadł blok sowiecki, to uznaliśmy, że to jest fakt, pewna okoliczność, która będzie miała miejsce, zresztą zakotwiczona w dokumentach Organizacji Narodów Zjednoczonych, Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy Europejskiej, że granic nie można zmieniać w wyniku konfliktu zbrojnego, że państwa, w zasadzie narody poszczególne same decydują, do jakich sojuszy chcą przystąpić. I przecież Stany Zjednoczone przez wszystkie te lata po drugiej wojnie światowej były takim, w dobrym tego słowa znaczeniu, strażnikiem tego systemu międzynarodowego bezpieczeństwa.
Przestały być?
Trochę tak. No Donald Trump wywrócił ten stolik i mówi, najważniejszy jest rachunek zysków i strat.
Mhm. Tak.
My oczywiście robimy wszystko i to robimy z przekonaniem, żeby udowodnić Stanom, że przecież te zyski to wynikały z dobrej współpracy transatlantyckiej, że lepiej się będzie Stanom Zjednoczonym współpracować z państwami demokratycznymi, gdzie przywódcy są obliczalni, bo są oceniani przez opinię publiczną, a nie z krwawymi dyktaturami, takimi jakim jest Rosja Władimira Putina. No i jeszcze jedna okoliczność, już tak mówiąc kolokwialnie i wprost, my nie mamy wyboru. A czy Rosja mówi wprost, Putin mówi wprost? Moim celem jest odbudowa imperium. Nasz pech polega na tym, że Polska była w granicach tego imperium. Była pod butem rosyjskim jeszcze za carów, Związku Radzieckiego, a teraz pod ten but chętnie by nas wziął Władimir Putin, więc tym, czym my jesteśmy zainteresowani, to utrzymaniem jedności świata zachodnich wartości i te zachodnie wartości to nie tylko Europa Zachodnia, ale chcę wierzyć, że to także Stany Zjednoczone z tymi wartościami, które są zapisane w amerykańskiej konstytucji i że jednak Donald Trump po pogłębionej analizie dojdzie do wniosku, także jako prezydent troszkę biznesmen, że w tym rachunku zysków i strat dużo więcej jednoczy go z państwami demokratycznymi europejskimi.
Przywódcy tychże państw spotykają się i no właśnie, jest szczyt, debatują o, o Ukrainie, Stanach Zjednoczonych, też swoim podejściu do tego, co, co się dzieje I o swoim podejściu do Rosji. Donald Tusk oczywiście reprezentuje polski rząd, też będzie w parlamencie polskim referował to, co, co wydarzyło się na tym szczycie Rady Europejskiej. Natomiast no, politycy dzisiejszej opozycji w Polsce twierdzą, że no, premier Donald Tusk powinien postarać się o zorganizowanie szczytu Unia Europejska, Stany Zjednoczone, a najlepiej w Warszawie. Czy taki szczyt powinien się, mniejsza o miejsce, bo ono jest chyba wtórne, ale czy taki szczyt powinien się odbyć?
Panie redaktorze, w polityce zagranicznej każdy krok musi być bardzo dobrze przygotowany. Minęło kilka dni od wizyty prezydenta Zełenskiego w Stanach Zjednoczonych i co większość komentatorów mówi, ta wizyta nie była dobrze przygotowana, była zrobiona zbyt pochopnie. Efekty tej wizyty są tragiczne.
To może powinniśmy dobrze przygotować taki szczyt.
E, oczywiście, że tak, tylko przygotowanie dobrze takiego szczytu to musi być także przekonanie, że to jest takie momentum w polityce i w historii tak jest, że coś będzie efektem tego szczytu. A dzisiaj proszę zwrócić uwagę, Donald Tusk jest niezwykle aktywny na płaszczyźnie Unii Europejskiej. Polska zresztą przewodniczy prezydencji. Kiedy określaliśmy rok temu cele polskiej prezydencji i one wszystkie były zogniskowane wokół jednego słowa bezpieczeństwo, to dzisiaj można powiedzieć, że tak, polski rząd, premier Donald Tusk, mówię to ze smutkiem, trafili idealnie z tym, co się staje najważniejszym celem Europy. Gdyby ktoś mi kiedyś powiedział, jeszcze kilka miesięcy temu, że Unia Europejska będzie na poważnie rozważać, że na obronność przeznaczy, uwaga, osiemset miliardów euro, a kiedy, a teraz ile przeznacza? Półtora miliarda. To pokazuje, ile udało się, ile udało się zrobić. I my możemy dyskutować, czy formuła pożyczek, no bo Unia też w tym momencie nie ma takich pieniędzy, jest najlepsza czy nie, ale my już przyjmujemy jako rozwiązanie, które jest zaaprobowane, że Unia Europejska z, soju-, z porozumienia o charakterze głównie polityczno-gospodarczym staje się także po-, porozumieniem państw, w którym będą realizowane cele związane z obronnością tych państw. My nie doceniamy nawet, jaka także tutaj na kontynencie europejskim, nie tylko amerykańskim, dokonała się metamorfoza na naszych oczach. I akurat to, co na, dzieje się w Stanach, nas bardzo niepokoi, tak to, co się dzieje w Europie, nas buduje. Tylko w przypadku Unii zawsze musimy zastrzegać, że czasami diabeł tkwi w tych szczegółach, które bardzo dużo czasu pochłaniają. Jeżeli ja mogę mieć jakąś prośbę, apel, to wyłącznie jednym, żeby kiedy już ta nasza Unia, którą współtworzymy, podjęła te kierunkowe decyzje, to żeby miała sprawczość ich szybkiej realizacji, bo czas w historii znowu zaczął odgrywać bardzo duże znaczenie i być inaczej mierzony niż był jeszcze kilka miesięcy temu.
Żyjemy sytuacją geopolityczną, żyjemy kampanią wyborczą w Polsce, o tym porozmawialiśmy nie tak długo, jakbym chciał, ale musimy jeszcze na koniec porozmawiać o tym, co, co dzieje się w Sejmie. Sejm się zajmuje immunitami, immunitetami prominentnych polityków Prawa i Sprawiedliwości, ale chyba o najmniej ważnego z nich, ale jednak Interesującego w jakimś sensie, czyli Dariusza Mateckiego chciałem zapytać. Dariusz Matecki zrzekł się immunitetu, on jest zamieszany w sprawę, aferę.
No, zrzekł się bezpośrednio przed głosowaniem o uchylenie mu tego immunitetu, a komisja zaopiniowała regulaminowa uchylenie mu tego immunitetu i nie było wątpliwości, jakie będą wyniki głosowania, a wcześniej biegał z jakimiś kajdankami po Sejmie.
Zgadza się. Zgadza się i właśnie o to chciałem zapytać, bo my opisywaliśmy, Patryk Michalski opisywał w Wirtualnej Polsce jakby szczegóły wniosku o uchylenie immunitetu autorstwa prokuratury właśnie. I Dariusz Matecki jest zamieszany w, w aferę Funduszu Sprawiedliwości. Miał uczestniczyć w ustawianiu konkursów na wielomilionowe dotacje z Funduszu Sprawiedliwości dla powiązanych z nim organów, czy też stowarzyszeń. I właśnie Dariusz Matecki odegrał taki spektakl w Sejmie, zakuł się w kajdanki, powiedział, że to ma być jakiś symbol tej władzy. Jak pan się do tego odniesie i czy Dariusz Matecki pana zdaniem skończy w areszcie?
A czy to jest w ogóle historia, której chyba nie było do tej pory? Jeżeli, a nie mam absolutnie żadnych podstaw, żeby to kwestionować, no to mamy do czynienia z wyjątkowo odrażającą postacią, bo my o pewnych rzeczach już wiedzieliśmy. Były nagrania, były zeznania świadków, czyli to ustawianie konkursów w resorcie Zbigniewa Ziobry, te spotkania w mieszkaniu Zbigniewa Ziobry, gdzie ustalano, kto ma te pieniądze otrzymać, gdzie przyjeżdżał pan Romanowski, pan Woś, ale chyba z tego, co pamiętam, też pan Matecki. Później, bym powiedział, nagrania pokazują, że przecież
No na nagraniach Mraza oni debatowali nad tym, jak uchronić od zarzutów Dariusza Mateckiego.
tak. I to pokazuje dokładnie, mhm. że nie ma żadnej wątpliwości, że jeżeli ktoś ma przekonanie, że popełnił przestępstwo, to je popełnił. A dla mnie nową okolicznością jednak było to, co powiedział prokurator Ślepokura, reprezentując akt oskarżenia, prezentując na komisji regulaminowej. No, czy pan by wpadł na to, że pieniądze załatwiane są dla stowarzyszenia X, a później pracownicy tego stowarzyszenia, przepraszam, w kopertówkach, podatek darkowy, czy jak to było określane, oddają te pieniądze na prywatne cele panu Mateckiemu, tam prawie pół miliona złotych w tych kopertach do pana Mateckiego, jak twierdzi prokuratura, miało wrócić. Jak to pieszczotliwie nazywano, to był podatek darkowy, czyli właśnie do posła Mateckiego. No ja nie znam takiej historii.
Ale pana zdaniem, wrócę do tego pytania, Dariusz Matecki, no nie, nie skończy, bo tak nie można mówić, ale czy trafi do aresztu? No wiadomo, to nie jest środek, to nie jest kara, ale to jest jakiś środek zapobiegawczy. Ale czy on trafi do tego aresztu, pana zdaniem?
O tym, po pierwsze, taki wniosek musi oczywiście złożyć prokuratura, a później niezawisły sędzia, niezależny sąd podejmuje decyzję w tej sprawie.
Jako pierwszy poseł chyba.
Bym powiedział, jeżeli ktoś mnie pyta, kiedy jest uzasadniony taki wniosek, no to nie mam żadnej wątpliwości, że jest uzasadniony wtedy, kiedy doszło do przestępstw znacznych rozmiarów. Tu mówimy o kilkunastu milionach złotych, które trafiły do powiązanych z panem Mateckim stowarzyszeń. Po drugie, jeżeli ktoś, przepraszam, no delikatnie mówiąc, robi wszystko, żeby utrudnić pracę wymiarowi sprawiedliwości, te nagrania, te rozmowy Także, które ujawnił pan Mraz, pokazują, że tu robiono wszystko, żeby mataczyć w tej sprawie. No i bym powiedział, sędzia także ocenia te dodatkowe okoliczności, o których przed chwilą mówiłem, no, a powiedzieć, że one są tutaj haniebne i odrażające, to jest i tak delikatne, delikatne określenie. Ale ja tym się różnię od wielu polityków PiSu, że nie będę tutaj mówił, czy pan Matecki ma być w areszcie, czy nie. Mogę powiedzieć, że są przesłanki, które jednoznacznie pokazują, że taki wniosek powinien być bardzo poważnie rozważony, ale bym powiedział, nie po to przez lata w czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości upominaliśmy się o to, żeby pewne decyzje podejmowały sądy, żebym teraz jako polityk, a tym bardziej jako były minister sprawiedliwości i były prokurator generalny, choćby w słowach decydował, czy pan Matecki ma wylądować w areszcie, czy ma w tym areszcie nie wylądować.